Good morning. Organizujesz swoje rzeczy? No piękne masz wszystko. Tutaj zrobimy organizację, żebyśmy mogli pokazać nasz nowy dom, co?
Tu są moje buty, tu moje rzeczy, tu moja lampa.
Piękne. No piękne. No tak. Okej, zaczynamy. Tutaj jest samochód nasz, już znacie to. O, i macie dużo komentarzy o foteliki z tyłu. Zaczynamy z tym. Chcesz opowiadać, że dzieci siedzą w bagażniku? Poczekajcie, to jest dobry temat. Zaraz będziemy pokazać nasz dom. To jest nasz nowy, nowy dom. Ale myślałam, że opowiadaj, bo są kilka komentarzy, to znaczy całej rozmowę o, że dzieci siedzą w bagażniku i że to jest niebezpieczne i nieodpowiedzialne z naszej strony.
O czym? Dzieci siedzą w bagażniku. Nielegalnie, niebezpiecznie. Nie, to wszystko jest nielegalne.
Ja cię tak lubię. Tak.
I tutaj jest, to dobrze, że to przypomniałaś. To ci od razu wyjaśnię sytuację brudnych skarpetek.
O, przepraszamy.
Ilia pokaże, jak z bagażnika się robi siedzenie, które Mercedes 30 lat temu, to jest taka wajcha, tam się wciska i tam się wyciąga. Raz i dwa. I tu mamy śmieci, kredki, różne inne po 2 tygodniach podróży.
O.
Jak wiecie, to my już się nie mieścimy w pięcioosobowym, dlatego ważne było mieć to auto, które ma, szukaliśmy go zresztą pod tym kątem też, które ma dwa siedzenia dodatkowe z tyłu. I zobaczcie, Niemcy sobie wyposażyli to w oryginalne pasy. Także tu mogą siedzieć dwie dorosłe osoby, trzymając nogi tu, albo możemy, tak jak my, wsadzić tutaj i dzieci jeżdżą w bagażniku. Najbezpieczniejsze miejsce w aucie. Kolizji czołowej, i to jest większość kolizji jest czołowych, czyli albo wjeżdżasz w drzewo, albo
To jest to, co ja czytałam. 80% kolizji jest sprzodne. Że, tak.
czołowy. Ja w kontekście takiej kolizji czołowej, to dzieci są tylko wciskane w te foteliki. Jak auto się zatrzyma gwałtownie, gdzie wszyscy lecą do przodu i tną się pasami, rozwalają sobie głowy o różne przedmioty, to dzieciaczki tylko lecą i są wciskane w foteliki.
I szyję, i kark.
Także dlatego, jak ktoś się nie zna, to nie wie, że to są najlepsze miejsca w aucie. Ja też bym tak chciał podróżować.
I po drugie, to jest <laughs> kolizja na przykład, bo ja wszystko o tym czytałam, bo jak kupiliśmy ten samochód, dostałam dużo komentarzy, dużo linków od was, bardzo dziękuję.
Znalazłeś
I czytałam różne artykuły, oglądałam różne filmy i to, co ja zrozumiałam i bardzo cenne, że ten Mercedes to nie jest plastikowe. Więc jak ktoś nam uderzy z tyłu, nasz Mercedes będzie rozwalić tą plastikowy samochód, który nam uderzy. Bo jak to by było jakieś plastikowe, to mógłby być problem, bo widzicie jak uderzony.
Tu się ktokolwiek cię uderzył z tyłu, to się zatrzymuje tutaj na haku i na bardzo mocnej framudze.
Tak. Tak. I dzieci są bezpieczne. I to jest bardzo rzadko, to jest 20% powiedzmy kolizje są z tyłu, więc z przodu oni mają najbezpieczniej. To jest to, co ja czytałam i to uspokoiło. Mi się nawet bardziej podobało, dlatego najmniejsze dzieci siedzą tutaj, bo mają najbezpieczniej. Czytajcie o tym, dowiedzcie się, bo możemy myśleć, że to jest niebezpieczne, ale dokładnie dlatego mamy stary Mercedes, który nie jest za bardzo sexy, to nie nakręci mnie ten samochód, ale właśnie po to to mamy, żeby nasze dzieci były bezpieczne, bo my chcemy jeździć daleko i często.
Tu znalazłem. Tu.
Więc dziękuję Wam bardzo, że pilnujecie nasze dzieci, że dbajcie o nas. Bardzo mi się to podoba i kontynuujemy nasz pokaz domu. Jesteśmy na północ teraz Sardynii. Gdzieś tutaj. Zobaczymy. Jutro. Mamy tutaj piękne tarasy. Nam się podoba. Bawimy się z dziećmi tam.
Bo możemy tu jeść.
Yoga. Tak. Dwie stoły do jedzenia. Kto chce iść i pokazać nasz salon? Chodźcie.
Ja pokażę mój salon.
A, okej. Ilia chce nagrywać.
Ja pokażę mój salon.
Jesteś na moją twarz? Okej. Tutaj jest salon nasze. Chodźcie zobaczyć, tutaj jest ciekawe po włosku, bo tam mamy kuchnię. Pan, pokażesz kuchnię? Tam mamy kuchnię. Ilia filmuje.
Nie jest po włosku.
To jest po włosku, bo tam jest kuchnia i tutaj są talerze, co jest dziwne po włosku.
To nie jest po włosku.
Bo ja bym chciała na przykład jako Amerykanką jak najbliżej, bo jak rozładuję talerze, a oni zawsze mają osobno w salonie. Tutaj mamy talerze. Widzisz, Ilia? Bardzo ładnie. Tutaj mamy kuchnię.
Proszę, kominek.
Bardzo ładnie. Okej. Okej. Okej, Ilia. Coś otwierać, trzeba to pokazać. O, żoła, tak? Okej, teraz ja przyjmuję, dziękuję. Tutaj mamy pokój nasze, tam dzieciu śpi. I tam jest okno. Będziemy o tym pogadać, to jest ciekawe. Tutaj mamy łazienki.
Pierwsze. I zobaczycie, tutaj jest ciekawe, bo okno są tam wyżej. I tutaj masz jakby miejsce na okno, ale nie ma. Tutaj jest pokój Kasi. Ona tutaj śpi. I zobacz, przez okno to jest śmieszne, oni mają tam zdjęcie. I to nie jest piwnica, jak widzieliście, bo tutaj mamy wejście na zewnątrz. To nie jest piwnica. Jest chyba teoria. Tutaj mamy jakby komórki. Tutaj mamy drugie łazienki. Mi się podoba bardzo, że są dwie łazienki tutaj.
Bo jedna jest nasza, jedna jest wasza.
Tak jest. I tutaj mamy okno. Ilia, pokażesz swój pokój?
Tu śpi Niu. Mówi, że tam jest jego skrytka, tu śpi Ina. Mówi, że jest jej lampa, a ja śpię tam i mówię, że jestem kotem, bo jestem najwyżej.
Najwyżej, piękne. I tutaj zorganizowałeś swoje rzeczy, tak? Dzieci sami zorganizowały swoje przestrzeń. To jest śmieszne. O, cycki. Dziewczyno, co ty robisz? Wow. <laughs> Tutaj mi się podoba bardzo, jest wejście na podwórku od ich pokój. I tam jest wejście do domu. Lubię, jak są okno bardzo, bo lubię świeże, ale mi się wydaje, że tam te okno mają sens. Po pierwsze, komary nie ma, to było niesamowite. A po drugie, jest tak jakby chłodniejsze tam w środku, bo to wszystko jest pilnowane przez te mury tutaj i aż tak dużo ciepło tam nie wchodzi. Ale mam przytulankę. Dziękuję ci, kochanie. Okej, jedna rzecz, której chciałam zahaczyć, jest progres.
Który stół?
Ten stół. A Ilia, opowiedz, jak ty się czujesz teraz, jak my się dużo i często bawimy.
Bo lubimy się bawić. Ale lubię, jak mama ze mną tańczy.
Dowiemy się, co się dzieje dookoła nas. I idziemy na plażę chyba. Widzieliście nasz dom. Może jutro zrobimy dron. To będzie super, bo na razie...
Jutro jesteśmy w górach.
A, jutro mamy bardzo ciekawe wycieczka. Jutro jedziemy do niebieskiej strefy, ale to jutro. Mamy figi wczorajsze, bardzo fajnie, ryż, tahini, różne orzechy i dodaję, tutaj zrobiłam mleko orzechowe, tylko nie robiłam przez worku, bo po co, bo i tak kładam tutaj, błonnik mi nie przeszkadza. Blendowałam po prostu orzechy włoskie, bo nie kupiliśmy mleko orzechowe. Zrobiłam. I idziemy na plażę? O. Tam byliśmy.
Nie wiem jak wy kobiety, ale ja jako kobieta czuję i widzę radość i docenianie pewnych rzeczy, to kobieta jest wiecznie piękna. Na ten wyjazd to jest tego ja najbardziej się uczyłam. Rodzina. Łatwo zapomnieć o tym, miałam dużo pracy teraz, miałam serial, a trzeba zawsze wrócić do tego korzeni. I myślę, że to jest sardyński sposób bardzo. Wielki powodu, że to jest strefa niebieska, będziemy o tym jutro pogadać, bo to jest dużo uwagi dookoła rodziny, jakie to jest ważne i jak starszych są szanowane i nie ma tutaj dom dla starszych. Młody pokoleń dba o starszych i mają dużo szacunek do nich. I to widać w rozmowie, ale żeby mieć to, to trzeba też szanować tych młodych.
Mama, gdzie są moje kąpielówki?
Słucham? W torbie mojej. A jak my im szanujemy, jak oni są małe, to jak są starsi, to będzie po prostu reciprocity, reciprocation. Nawzajem będą nas z powrotem dać tego szanowania. A jak nie szanujemy naszym młodych, to później oczekujemy ten szacunek, a to trzeba zarobić, jak są w takim wieku. Ten chęć do nauczenia jest chyba najważniejszy. Ja mam ten chęć. Nie żeby być tak, żeby być wielką aktorką, który ma duży sukces, to jest jedno, ale to jest jedno wymiar. Moje największe marzenie jest, żeby mieć bardzo ciasne, piękne, kochane rodzinę, który razem osiągniemy sukces, razem, jako grupa.
Nie ma. Teraz muszę jeszcze postoić.
Pomału tam idziemy. Te, które mamy tutaj. Myślę, że na dzisiaj, czemu nie, to wystarczy. Dobra.
To są skupy.
Dobrze. Skupę? Okej, awaria. Pa, pa, do zobaczenia. Zaczął deszcz padać. Jak tam? Mokre? Wszyscy? Jak tam? O matko. Biegając z dziećmi.
Idzie tam, o właśnie, dupalkiem w dół.
Mimo, dobrze, że jestem w kąpielówki.
Gra.
Wow.
<laughs> Brucha!
Bra!